Jestem podleśniczym tutaj z tutejszego Nadleśnictwa Dobrzejewice. Mieści się tutaj nasza szkółka leśna Bielawy, która właśnie na dzisiejszą akcję udostępniła sadzonki czterech gatunków drzew. Akcja polega na tym, że ludzie przynoszą nam plastikowe butelki bądź też kapsle. Za to otrzymują od nas pamiątkę na całe życie w formie drzewka, które będą mogli sobie posadzić.
Nadchodząca wiosna to doskonały czas na to, żeby jeszcze bardziej pomyśleć o kwestii ekologicznej i ochronie środowiska. W związku z tym Centrum Handlowe Bielawy bierze czynny udział w akcjach proekologicznych. Klienci, którzy w dniu dzisiejszym mają okazję wziąć udział w naszej akcji, otrzymują nie tylko sadzonki, ale również cały szereg innych nagród, które mogą wygrać w różnego rodzaju konkursach organizowanych przez naszych partnerów.
Natomiast Wojewódzki Fundusz zaprasza do zapoznania się z projektem doradztwa energetycznego oraz rządowym programem Czyste Powietrze, obejmującym kompleksowe dofinansowanie termomodernizacji budynków jednorodzinnych.